Jako project manager mam przyjemność prowadzić projekty em, związane z budową oprogramowania w branży telekomunikacyjnej. Zarządzam e, kilkoma zespołami, które wspólnie realizują dość skomplikowane, innowacyjne projekty. W codziennej pracy bardzo przydaje mi się e, inteligencja emocjonalna, bardzo przydaje, przydają mi się e, umiejętności komunikacyjne, planistyczne, ponieważ jako kierownik projektu dużo e, wykonuję też planowania. E, Potrzebne są również umiejętności związane z e, poszukiwaniem informacji, zdobywaniem wiedzy, aktywnym uczeniem się e, i rozwiązywaniem problemów. To jest bardzo, bardzo istotne. E, Komunikacja jest rzeczą, którą wykonujemy czy robimy od bardzo wczesnych momentów naszego życia, natomiast okazuje się w praktyce, że jednak bardzo trudno nam ona wychodzi. Stąd szczególnie komunikacja, szczególnie umiejętność wspra- pracy w zespole, właśnie poszukiwania informacji i uczenia się, to nastawienie na ustawiczne uczenie się, kształcenie, rozwijanie, poszukiwanie dla siebie nowych ścieżek i też otwartość na to, żeby zmieniać em, swoją dotychczasową ścieżkę, to są kompetencje przyszłości. My musimy być odporni, musimy budować rezyliencję osobistą, ale też rezyliencję naszych zespołów, przez to, że będziemy zróżnicowani i będziemy mieli bardzo rozwinięte kompetencje miękkie. Z P S B jest bardzo dobrym miejscem, aby rozwijać kompetencje miękkie i bo oprócz e, programu nastawionego na kształcenie kompetencji technicznych, na przykład na kierunku związanym z zarządzaniem projektami, my mamy cały program studiów ułożony zgodnie z koncepcją, którą e, promuje Project Management Institute w ramach P M I Boka, czyli swojej tej takiej podstawowej księgi wiedzy. E, Więc my dajemy bardzo mocną wiedzę techniczną e, co do zarządzania projektami, ale wszystkie zadania i wszystkie zajęcia prowadzone są w formie warsztatów, gdzie konieczna jest współpraca, dyskusja, wymiana poglądów, ścieranie się też tych poglądów i wypracowanie wspólnego rozwiązania.
Zachodniopomorska Szkoła Biznesu. w w w kropka z p s b kropka p l.